Dzisiaj przeprowadzimy z uczniami naszej szkoły krótką sondę. Tematem wywiadu będzie:
Dlaczego warto uczyć się historii? Zapraszamy do oglądania.
Cześć, mamy do Was pytanie. Przeprowadzamy krótką sondę uczniowską na temat, dlaczego warto uczyć się historii.
Znam odpowiedź. Warto się uczyć historii, ponieważ można dowiedzieć się wielu ciekawych rzeczy, na przykład jak mierzyć czas lub określać wiek. Dzięki temu przedmiotowi możemy się dużo nauczyć o życiu naszych przodków.
Historia to nauka opowiadająca o przeszłości, powstaniach, wojnach i różnych wyczynach naszych przodków. Dziękujemy historii!
Cześć, cześć. Mamy do Was krótkie pytanie. Czy wiecie, dlaczego warto uczyć się historii?
Jak dla mnie warto jest uczyć się historii, bo w ten sposób poznajemy swoją ojczyznę i przodków.
Moim zdaniem warto jest pamiętać o najważniejszych wydarzeniach historycznych, ponieważ w ten sposób oddajemy cześć ojczyźnie i ją wspieramy.
Dziękujemy. Do Was krótkie pytanie. Przeprowadzamy sondę. Jak myślicie, dlaczego warto uczyć się historii?
Ponieważ można dowiedzieć się dużo o bohaterach narodowych.
No, a moim zdaniem to dlatego też, no jak na przykład ktoś młodszy nas zapyta, dlaczego mamy wolne 11 listopada, to żeby nie wyjść na głupka.
No, warto też na przykład znać dni, kiedy wygraliśmy jakieś wojny albo kiedy ponieśliśmy jakieś klęski.
Dziękujemy. Cześć! Prowadzimy krótką sondę uczniowską.
Mamy do Was pytanie. Czy wiecie, dlaczego warto uczyć się historii?
Ponieważ warto jest wiedzieć coś o swoim narodzie, co się stało z nami, zanim się urodziliśmy.
No i przecież zanim się urodziliśmy w Polsce i w ogóle na świecie miały miejsce takie ważne wydarzenia, że myślę, że naprawdę warto o nich pamiętać. No a jak będziemy je znać, to wtedy na pewno będziemy prawdziwymi Polakami.
Dziękujemy.
Dziękujemy. O, i do nasi koledzy!
Cześć, mamy do Was pytanie. Przeprowadzamy krótką sondę uczniowską. Czy wiecie może, dlaczego warto się uczyć historii?
Warto uczyć się historii, bo można się dowiedzieć, jak żyli nasi przodkowie.
Historia przydaje się nie tylko w szkole, ale też w domu.
Ucząc się historii, uczymy się na błędach, których raczej nie popełnimy, bo wiemy, jak się skończą.
Dziękujemy bardzo.
Przepraszam, muszę kończyć. Dzień dobry.
Dzień dobry, przeprowadzamy krótką sondę na temat, dlaczego warto uczyć się historii. Czy odpowiedziałaby Pani nam na to pytanie?
No bardzo chętnie Wam odpowiem na to pytanie, aczkolwiek już szukam odpowiedzi z zaskoczenia. Dlaczego warto uczyć się historii? No, żeby poznać historię naszych przodków chociażby, żeby nie popełnić błędów, które oni wcześniej popełnili. Dlaczego jeszcze? Powiedzcie, jakie wy macie pomysły na ten temat?
My myślimy, że to jest bardzo ważne, by pamiętać, co się stało i żeby wiedzieć, co kiedy, bo naród, który nie zna swojej przeszłości, ginie i nie buduje przyszłości.
No proszę, jacy wyedukowani, no świetnie, no ja myślę, że tutaj tylko mogę potwierdzić, tak? Ale przede wszystkim myślę, żeby poznać właśnie własną historię, własnego domu rodzinnego, tak? Żeby utwierdzić się w tych korzeniach i przekonaniach, z jakich wychodzimy i żeby dalej dobre tradycje rodzinne, państwowe kultywować, prawda? Czyli mamy to samo zdanie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Na sam koniec mamy nadzieję, że wszyscy zrozumieli, dlaczego warto się uczyć historii i jak ważna jest ona w naszym życiu.
Pozdrawiamy wszystkich nauczycieli historii, a w szczególności naszą ulubioną nauczycielkę, panią Martę Wiśniewską. Wystąpili Sara Jakubowska,
Gabriela Nowakowska,
Zalesińska Julia, Juszczyk Bianka,
Tomasz Troszczyński, Mikołaj Kisiorek,
Joanna Mackowiak,
Justyna Robak,
Urszula Ślusarczyk,
Dominik Wolski,
Bystry Marcin, Martyna Szymańska, Anna Rossa.
Reżyserem filmu była pani Joanna Zgórecka.